Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się teraz na terenie parafii Najświętszej Maryi Panny Matki Pocieszenia we Wrocławiu, w której to realizowany jest projekt Ratujmy Metaliczny Głos Historii. Projekt zakłada renowację zabytkowego stalowego dzwonu, który pochodzi z okresu międzywojennego i wymaga natychmiastowego remontu. Dzwon obecnie nie jest używany, a to właśnie z uwagi na swój stan techniczny. Waży on około czterdzieści kilo, bije dźwiękiem A I S w oktawie dwukreślnej. Najprawdopodobniej został wykonany w ludwisarni Bochumer Verein, ale nie jest to pewna informacja. Równolegle z naszym projektem, z projektem Ratujmy Metaliczny Głos Historii, realizowany jest przez Adama Ujdę projekt W oczekiwaniu na Aniceta Franciszka. Link do jego kanału znajduje się właśnie w tym miejscu. Do wymiany nadaje się całe wyposażenie dzwonu, jego serce, jego jarzmo, łożyska, dosłownie wszystko. Najprawdopodobniej po renowacji przy dzwonie zostanie zamontowana automatyka, która będzie go uruchamiała codziennie w określonych godzinach. Jeśli ten remont nam się powiedzie, wówczas planujemy renowację kolejnych zaniedbanych dzwonów na terenie Wrocławia. Chciałbym prosić o wsparcie naszej inicjatywy, naszego projektu Ratujmy Metaliczny Głos Historii. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do usłyszenia niedługo.